Startuje Eurobasket. Pierwsze mecze już dziś. Jo ziomki, jeśli jeszcze nie kliknęliście obserwacji, to teraz jest najlepszy moment, bo u mnie zawsze dostajecie koszykarskie info w trybie turbo, zanim hype wejdzie do mainstreamu. No i wjeżdżamy. EuroBasket 2025 oficjalnie startuje już dziś. To największa impreza koszykarska w Europie i od samego początku zapowiada się jak prawdziwy rollercoaster emocji. Pierwszego dnia 6 spotkań, z czego aż 3 to te, które każdy fan basketu musi zobaczyć. Najpierw o 13:45 w Rydze Czechy zmierzą się z Portugalią. Niby na papierze faworytem są Czesi, ale wiecie, jak to bywa, na Eurobaskecie każdy może odpalić niespodziankę. Potem o 17:00 gospodarze Łotysze grają z Turcją. I powiem wam, to będzie prawdziwy ogień, hala w Rydze pewnie wybuchnie od dopingu, a pojedynek Porzingisa z Şengunem tylko to podkręci. A na deser o 20:15 Serbia kontra Estonia. Serbowie z całą bandą gwiazd NBA w składzie. Totalny pokaz siły od samego startu turnieju. Tu może być pogrom, ale takie mecze też mają swój klimat. Nie kończymy tylko na jednym dniu, bo jutro mamy jeszcze większe bomby. W Limassol Grecja z Giannisem na czele zagra z Włochami. Pojedynek, który spokojnie mógłby być ćwierćfinałem. A w Katowicach Polska kontra Słowenia z Luką Donciciem. To jest mecz, na który czeka cała nasza scena koszykarska. I choć faworytem jest Słowenia, to wiecie, biało-czerwoni zawsze potrafią oddać serducho i walczyć do końca. Także ziomki, Eurobasket dopiero się zaczyna, a już mamy tyle hitów, że można by nimi obdzielić pół turnieju. Powiedzcie, na który mecz wyczekujecie najmocniej? Serbia z Jokiciem? Giannis kontra Włosi? A może nasza Polska z Luką Donciciem? Dajcie znać w komentarzach, ja spadam. Ale pamiętajcie o komentarzu i widzimy się jutro. Trzymajcie się, peace!